Halo, cześć! Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem DumHz i zapraszam was na kolejny odcinek z gry Spider-Man 2. Oczywiście kontynuujemy sobie, moi drodzy, naszą dalszą rozgrywkę. W ostatnim odcinku zajęliśmy się Tombstone'em i na następną misję mamy w rytmie funku. W dzielnicy Harlem mamy spotkać się z mamą tutaj Milesa. No i jestem ciekawy, co się wydarzy, no bo w opisie tak naprawdę tej misji mamy, że mama zawsze będzie mamą, ale mimo wszystko no jest to misja za 2000 punktów doświadczenia, więc jakby tam miało się coś konkretnego wydarzyć. Zobaczymy, co tak naprawdę się wydarzy w tej misji.
Wieści z procesu stulecia? Mieszkańcy Nowego Jorku kontra Norman Osborn.
Moi drodzy, mogę być troszeczkę, że tak to nazwę, sztywny w dzisiejszym odcinku, ponieważ tak jak jakiś czas temu miałem lekką przerwę od Spidermana i też jeżeli chodzi o nagrywanie, z racji, że troszeczkę tych odcinków sobie naprzód zaplanowałem, więc pozwoliłem sobie troszeczkę odpocząć od tego wszystkiego.
Pamiętacie Osborna, tak? Jak to parę lat temu burmistrz Osborn bezpośrednio odpowiedzialny za odbicie mieszkańców? No więc jego prawnicy znowu spowolnili wymierzanie sprawiedliwości, doprowadzając do kolejnych odroczeń. Bo to sądowe zamiary sprawy dowiedzieliśmy się, że składali niepoważne wnioski, żeby przedłużyć proces.
Natomiast teraz wracamy z kolejnym nagrywaniem.
Uwielbiam, jak moi znajomi swędzą krawalek.
Mam nadzieję, że w następnym odcinku troszeczkę będzie już mniej sztywno, o, tak to nazwę.
Czasem nie da się nie skwitować takiej sytuacji słowami "Chrzancie się prawnicy!" Dobra, do następnego dzisiaj.
Dobra. Wchodzimy sobie do szybu, domyślam się, żeby się przebrać i zobaczymy, co tutaj na nas czeka.
Świetne miejsce, żeby się przebrać.
To dużo znaczy dla społeczności. Bardzo dziękuję za wsparcie. Dobrze. Pozdrawiam. Miles.
Hejka.
Chodź, usiądź. <laughs> Chciałam porozmawiać. Co u ciebie słychać? Wszystko gra?
Spoko.
Oczywiście, moi drodzy, tak też na samym początku, jak mamy niepełną tak naprawdę drugą minutę nagrywania, wspomnę, żebyście zostawili oczywiście kciuka w górę, komentarze w ramach sugestii zawsze są mile widziane.
Wszystko git. Po prostu sporo się dzieje. Jest masa roboty w mieście.
No i mam nadzieję, że ten odcinek powinien wam się spodobać.
Martwię się podaniem na studia. Pete ma sporo na głowie. A Lee wciąż tam jest. Nie męczy cię to?
Oczywiście, że męczy. Ale chcę, żeby tej społeczności żyło się lepiej. Muszę zapomnieć o wszystkim, co mi nie służy. Skupić się na przyszłości, a nie przeszłości. Rozumiesz, o co mi chodzi?
Tak. Ale Lee? Nie mogę mu odpuścić.
Strasznie się uparł też na niego, nie? Nie wiem, czy macie też takie wrażenie, ale tak naprawdę no tylko Miles gdzieś tam cały czas na tego Lee jest uparty. Peter niekoniecznie.
Angela, oddzwonię do ciebie. Jak możesz być zamknięta? Masz klucz. O, nie, rozumiem, że to pilne. A, wykonam kilka telefonów. Dobra.
Mamo, może pójdę i...
Nie mówiłeś przed chwilą, jak jesteś zajęty?
Tak, ale zawsze mam czas dla swoich.
No właśnie tak myślałem, że nie będzie to tylko misja związana z mamą, żeby przyjść do biura i sobie tylko porozmawiać, a jak widzimy, mamy tutaj
Dobra, mamo, dokąd mam iść?
Centrum Kultury Harlemu.
kolejną misję. Udaj się do muzeum.
Róg 116 i Konwent. To moja przyjaciółka Angela.
Muzeum mamy w tą stronę, niedaleko stosunkowo, niecały kilometr można powiedzieć.
Jest kustoszką i chce odprowadzić potencjalnego darczyńcę. Ale system bezpieczeństwa ją obciął.
Ups, niezręcznie!
Angela zdobyła eksponaty na nową wystawę muzyczną, ale finansowanie przepadło.
Także lecimy sobie dalej. A moi drodzy, jeszcze chciałbym wam pokazać jedną rzecz.
Jeśli ten darczyńca nie pokryje kosztów, muzeum czeka zamknięcie.
Przed odcinkiem sobie troszeczkę rozdałem punktów umiejętności.
Postaram się jej pomóc.
Wejdźmy sobie tutaj umiejętności i miałem do wyboru tak, albo żeby ulepszyć naszych obu Spider-Manów, no gdzie tutaj tak naprawdę jest troszeczkę ubogo. Miałem w myśl, żeby rozwinąć troszeczkę Petera przy tym prawym drzewku umiejętności, ale mieliśmy do wyboru, żeby środkowe tutaj, środkową jakby odnogę drzewka ulepszyć do końca u Milesa. I to są te dwie ostatnie chmury, te dwie ostatnie umiejętności. Przede wszystkim chmura jadu. Teraz mamy coś takiego, jeżeli, tak jak widzicie tutaj na miniaturce, jeżeli wykonamy takie uderzenie, no to takie rozbłyski, takie chmury jadu zostają, które częściowo przywracają nam zdrowie i nawet też ogłuszają przeciwników. I dalej krytyczne jadowite ogłuszenie. To jest świetna sprawa moim zdaniem. Jestem ciekawy, jak to będzie sprawdzać się w walce, ale tak naprawdę, tak jak możecie przeczytać, mamy niewielką szansę, że ogłuszeni jadem przeciwnicy są ogłuszeni krytycznie i możemy wykonać jakby te wykończenie bez pełnego paska tej naszej serii. I to jest ciekawe w sumie, bo mega usprawni nam to walki i tak naprawdę w sytuacji, gdzie tych przeciwników jest znacznie więcej, no tak jak mieliście na przykład to okazję widzieć w poprzednim odcinku z Kravenem, no świetna sprawa, nie? Także
Dobrze wiecie, że chciałbym zachować dziedzictwo muzyczne tej społeczności.
to sobie będziemy sprawdzać dalej. Na ten moment zobaczmy, co tutaj w tym muzeum się dzieje.
Ale jak mógłbym przekazać eksponaty muzeum, w którym zabezpieczenia nie działają?
Darren, rozumiem twoje obawy, ale zapewniam, że to muzeum będzie...
Spider-Man?
O! Dzięki Bogu! System nas odciął i zupełnie na nic nie reaguje.
Może uda mi się to sprawdzić.
Muszę znaleźć panel kontrolny.
Panel kontrolny, dobra. Tutaj biegnie. Podążaj za przewodami.
No i jest, panel kontrolny.
Dobra.
Przekaźniki są przeciążone. Muszę dostać się jakoś do środka. Załatajmy to. Ktoś musi pomóc Angeli.
No i idziemy sobie naszym Spider-Botem. Napraw system bezpieczeństwa.
A to kto?
Dobra. Idziemy w tą stronę.
Więc to dlatego Angela nie mogła wejść. Muszę zresetować system, żeby się tam dostać i ich powstrzymać. Nie najgorzej. Naprawa zajmie chwilkę.
No i co teraz? Tam było, żeby zlepić, nie? Tą siecią, ale już teraz to zgasło. Teraz kurde nie wiem. Przytrzymać L2 tam było?
Jest!
O, dobra, udało się.
Ale system wciąż leży.
Idziemy dalej.
Muszę znaleźć pozostałe skrzynki.
Idziemy dalej w tą stronę.
Hej, Miles.
Tutaj nie.
Sprawdziłem we wszystkich domach Fisk.
Dobra.
Nikt nie widział Martina Li.
Dzięki, że też pozwoliłem mu uciec, skoro mogłem...
Nie wiem, czy na górę byśmy nie musieli wejść.
No wiesz.
Co mogłeś?
No właśnie.
Upewnić się, że nikogo nie skrzywdzi.
No tak. Ale bez obaw, szukam dalej.
Podążaj za przewodami. Chyba trzymają tu coś cennego.
No i tam mamy kolejny przewód.
Ci goście to zawodowcy.
Cyk, dobra.
Pora to uruchomić.
Udało się? Tak, no jest zlepiony. O, dobra.
Nieźle, ale system wciąż leży.
I co my mamy dalej?
Jest tego więcej.
O kurde, co tu się dzieje?
Saksofon i bęben są już w aucie, tak?
Tak, ale mamy czas. I sporo miejsca w autach.
Muszę ich ominąć, nie dając się zauważyć. A może by tak zmyłka w tonacji C.
Co się tu dzieje? Hej, co to? Strzel to!
No i zepsułem to. Zepsułem to. Mogłem na początku się zatrzymać i dopiero wystrzelić, a nie w trakcie tego. No nic, jeszcze raz.
Ale system wciąż leży. Pewnie jest tego więcej.
Instrumenty. My musimy się dostać gdzie?
Saksofon i bęben są już w aucie, tak?
Tam musimy się dostać.
Tak, mamy czas.
O kurde, znowu spadliśmy, dobra.
Sporo miejsca w autach.
Muszę ich ominąć, nie dając się zauważyć. A może by tak zmyłka w tonacji C.
Patrzcie, no. Tutaj w te bębny chciałbym.
Co to było?
Muszę uważać, żeby nie rzucać się tu w oczy.
Damy radę przejść? Damy radę. Super. Dobra, mamy dalej. I gdzie my tu musimy pójść? Musimy pójść na górę chyba.
Kolejny szyb nad tym gościem.
I jakby go tutaj odwrócić tą uwagę jego. Na kibel nie za bardzo. Tu też nie. To też nie, to też nie. Dobra. A, kumam.
Ej, tak! Lepiej, żebyś to był ty!
I on pewnie sobie wejdzie tutaj. A my sobie sięgniemy w ten sposób. No i elegancko.
Miles, wszystko dobrze?
Wystąpił mały problem, ale radzę sobie.
Skoro tam jesteś, sprawdź kilka instrumentów. Przygotujesz się do studiów.
Mam nadzieję, że dobrze idziemy.
Mamo, ja idę w technologię. Będę korzystał z komputera.
Muzyka zaczyna się od człowieka, jego instrumentu i duszy. Kiedy miksujesz lub samplujesz, musisz się wsłuchać i wydobyć tę duszę. Komputery tego nie potrafią.
Wiesz, że mówisz teraz jak staruszka.
Ale mądra staruszka.
Dobra. Tutaj siecią zlepimy jeszcze jeden punkt i mamy wszystko.
Okej.
Podążaj za przewodami. Dalej musimy iść.
Sygnał jest silniejszy. Został jeszcze jeden przekaźnik do uruchomienia.
Gdzie my te przewody mamy? Tutaj. One idą aż tam. No i tu się troszeczkę schody robią. Widzicie.
O, w mordę. Muszę się przedostać na drugą stronę.
Ile mamy czasu?
Kilka minut. Bierz resztę rzeczy i przygotuj się na załadunek.
Dobra.
Tamtego jeszcze trzeba byłoby odwrócić.
Kto na czymś gra?
Tylko jak tego zrobić, wiecie? Nie no, ewidentnie to nie jest tam. Patrzcie, no, ciężko mi go jest.
Jak go tutaj odciągnąć? Może tu jest pod nami coś, no ale tu nic nie ma za bardzo. Ajajaj. Czy tam coś jest? No nie, no tu nic też nie ma. O, dobra, udało się. Mam nadzieję, że zdążymy.
Muszę włączyć ostatni przekaźnik i pójść do strefy załadunku. Nie pozwolę, żeby uszło im to na sucho.
Dobra, szybko, szybko, szybko. Dobra, mamy to.
Dobra robota, Spider-Bocie.
Udało się, dobra.
Teraz moja kolej.
Spidermanie, drzwi są w końcu otwarte, ale zaginęło trochę rzeczy.
Wszystko jest w strefie załadunku i już tam zostanie.
Co robimy od razu, nie?
Jazda, jazda! Szef mówił, że to będzie łatwe, a teraz Spider-Man tu jest? Nieważne, załatw go!
Powiedz szefowi, żeby dał temu miastu spokój!
Kolejni? Co jest?
Zatrzymajcie go! Za godzinę widzimy się na miejscu.
Nie dziś.
Mega jadowity wybuch. O kurde. To potężny atak wybuchowy. Aktywuj go, gdy twój wskaźnik mega jadowitego wybuchu będzie pełny. Dobra. Czyli jakąś nową moją umiejętność odblokowaliśmy.
Muszę zatrzymać te auta! Muszę się skupić na jednym. Poddajcie się! I tak nie uciekniecie!
No, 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 dawaj, dawaj, dawaj.
Czymkolwiek! Masz to i baw się!
Czyli nie chcecie po dobroci? Dla mnie bomba!
Funky Drummer.
No ale... A fortepian? Co ci po tym bębnie, chłopie? Chyba że było korzystniej wybrać tą drugą furgonetkę.
Mają eksponaty z jednego auta? Ale wtopa. Wybacz, Angelo. To przecież wszystko.
Opędzlowali pół muzeum, a ten wróci z jednym bębnem? No dobre i to w sumie, no.
No i żegnaj, wielki darczyńco.
Wciąż trwa zbieranie funduszy?
Jeśli nie znajdziemy drugiej ciężarówki, nie będzie wystawy. A bez wystawy nie będzie gali. A bez gali muzeum czeka zamknięcie.
Nie dojdzie do tego. Słowo. Masz.
O, to należy do Clyde'a Stubblefielda. Prawdziwego funky drummera. Masz pojęcie, jak często był samplowany? <laughs> Nie da się go przecenić. Wpłynął na funky hip-hop. <laughs> Dziękuję.
Nie martw się, znajdę resztę eksponatów.
Dziękuję.
Zadzwonię do Pita.
Pete jest na drugim końcu Nowego Jorku. A, zrobiliśmy, dobra. 2000 punktów doświadczenia, elegancko.
Hej, stary, masz chwilę?
Ukończ wszystkie misje związane z Muzeum Kultury, aby zdobyć...
Pewnie. Poczekaj, Harry dzwoni. Muszę odebrać.
Coś tu dzwoni.
Złapiemy się później?
O, jasne, spoko, nara.
No to odbieraj to.
Hej, Pete. Jestem Fem. Po doktorze na razie ani śladu. Przydałaby mi się druga para oczu.
Punkty umiejętności, dobra.
Już pędzę. MJ się do ciebie odzywała?
Czyli co? Bo tutaj coś mamy, nie?
Mówiłeś, że do niego jedzie, tak?
Ale to są chyba te Spiderboty, o ile się nie mylę.
Na razie cisza.
Miała dać znak, jak będzie na miejscu.
Czy to też jest to muzeum?
Miejmy nadzieję, że po prostu zrobił sobie wolne.
Tak, na pewno. Sprawdzę w naszym biurze i przyjdź jak najszybciej.
Nie no, to Spiderbot.
Nie o niego mi chodziło. No ale dobra, czekajcie, wejdźmy sobie na mapę, bo mnie ciekawi, jak wygląda sytuacja z tym muzeum. Skrytki Prowlera. To będzie to chyba, nie? Nie, to jest misterium jakieś, dobra. To nie to. Spider What, boty, baza łowców, misteria, Muzeum Kultury jest, dobra. 0 na 2. Spoko, to będziemy sobie to robić. Jak sytuacja w misjach? Dobrzy ludzie, Greenwich. 2000 punktów doświadczenia, doktor Connor zniknął, a potem co przydarzyło się Skorpionowi, nie możemy ryzykować. Okej, dobra, tym zajmiemy się w następnym odcinku. <clears throat> To może co, zrobilibyśmy sobie taką jedną misję z tym muzeum, nie wiem, co sądzicie o tym. Ale jestem ciekawy w sumie. Tylko czy mamy jakąś najbliższą? Spiderboty, wspomnienia Marko? No chyba nie. Mamy tutaj Muzeum Kultury, tylko w dzielnicy Harlem. Tam jest kawałek drogi w sumie. Jeszcze sprawdźmy, czy aby na pewno Misteria. No chyba tak. 2000 metrów. No jest troszeczkę tam.
Hej, słuchaj tego. Wygląda na to, że ktoś obcy łączy się z tymi wprawionymi Spider-Botami.
Ale damy radę w sumie, co? No 20 minut odcinka jest dopiero.
W sensie, kto się namiesza?
Jest też bez sensu to już kończyć, że tak powiem.
Właśnie. Tylko nie wiem kto. Znajdź kolejne, jeśli dasz radę.
To fajnie, jakbyśmy sobie jeszcze tutaj coś zrobili.
Potrzebuję jak najwięcej danych.
Tu mamy jakieś...
Brawo, Garfield.
Mamy tunele.
Jesteśmy o krok bliżej rozwiązania zagadki.
Sobie na skrzydłach trochę polecimy. Ajaj.
Czołem! Dzisiaj mam dla was naprawdę wyjątkowy odcinek.
Dobra, troszeczkę podcastu posłuchamy.
Porozmawia ze mną niesamowita, wyjątkowa radna Rio Morales.
Szybko idzie, także nie ma problemu.
A trudno o lepsze źródło wieści z Harlemu. Świetnie znów cię móc gościć, Rio.
Mnie również miło, Daniko.
Dobrze, zacznijmy od tego, że w Harlemie ponoć doszło do napadu.
Niestety, ale Centrum Kultury Harlemu posiada eksponaty prężnie działających muzyków z mniejszości. Najlepiej oddamy im cześć, działając równie prężnie. Staniemy na nogi.
Optymistyczne podejście. Podoba mi się. I ponoć pojawił się Spider-Man.
Co mogę rzec? Złodzieje dzieł sztuki nie spodziewali się podróbek.
Dobra, dobra. 500 metrów.
Ani Spidermana. A mogli się do tej pory nauczyć.
<laughs> Prawda? Czyli faktycznie pojawił się Spider-Man. Świetnie! Myślisz, że jest przystojny?
Tak mówią.
Cóż, Nowy Jork nie byłby bez niego tym samym miastem. Dzięki, Rio! Podziękujmy Rio Morales, że zgodziła się poświęcić nam czas. Na koniec jakaś rada dla słuchaczy?
No i to tutaj gdzieś, nie?
Jeśli potrzebujecie pomocy, poproście o nią. Nikt was za to nie osądzi. Słowo.
Super! <laughs> Nie wymyśliłabym nic lepszego. Z mocą!
Ładunek łowców, no to nie to.
To są te sprzęty muzyczne? No nie, to na pewno nie jest to. Czekajcie. Aha, no właśnie, no bo ja sobie dałem tylko jako znacznik tutaj, żeby dojść do miejsca, ale to nie oznacza, że tutaj jest to miejsce. <laughs> Nie wiem, czy mnie rozumiecie, nie? Czekajcie, wejdźmy sobie tutaj, coś zeskanujemy może, co? Tam jest zgłoszenie, więc niekoniecznie. Dzielnica Harlem jest generalnie duża. Może pójdźmy sobie na dach. Coś znajdziemy. Tam jest misterium. To jest do sfotografowania. Tu nic nie widzę za bardzo, powiem wam szczerze. Jaką to ma ikonkę? Takiego choćby saksofonu. Tam coś jest zielonego. Tylko nie wiem, czy to też nie będzie misterium. Nie wiem. Wiecie co, nie wiem, nie mam pojęcia. Kurde, no i co? Przywlokłem was tutaj na odcinku i nie zrobimy tego? Nie wiem, czy tam jest dalej ta dzielnica Harlem, wiecie? No już nie będzie tego. Tam jest Central Park. Więc to musiałoby być tutaj gdzieś. Tylko gdzie? Jesteśmy tak na krańcu, można powiedzieć, więc albo w lewo, albo w prawo. Pójdźmy w tą stronę może, co? Mamy tam jeszcze kawałek. Nic tu nie widzę. Tam coś jest fioletowego, ale to na pewno nie jest to. Skanuję to otoczenie, wiecie, ale no... Nic mi tutaj nie mówi to nic. Dobra, przelećmy się jeszcze wzdłuż. Ale chyba nic z tego nie będzie, moi drodzy, wiecie?
Tam coś jest, ale nie, to jest to misterium w Central Parku. Tu jest kolejne misterium. No nic, no dobra, moi drodzy, chyba nic z tego, tak jak mówię, nie będzie. Nie chciałbym wam też tutaj łazić potem przez 20 minut, szukając jednego punktu. Skończymy sobie, moi drodzy, w tym momencie ten odcinek.
Chwila, a to co takiego? Wygląda tajemniczo.
Staniemy sobie tutaj elegancko. Jeszcze przeskanujmy, może nas coś tutaj zaintryguje. No chyba że ja nie widzę tego punktu, a on jest wyświetlony. No nie, tam też jest misterium. Dobra, w następnym odcinku, moi drodzy, zajmiemy się tą misją główną, czyli Dobrzy Ludzie w Greenwich. Zapowiada się dość dobrze. Dr Connors, Scorpion, może coś tam się wydarzy, może nie, zobaczymy. Ja bardzo wam dziękuję za oglądanie. Tak jak wspominałem na początku, jeżeli wam się odcinek spodobał, zostawcie łapkę w górę, komentarz w ramach sugestii jest mile widziany. Trzymajcie się, moi drodzy, do następnego.